Każdy z nas zna ludzi, którzy mają ogromne ego. I każdy z nas zna chyba człowieka, który ma te ego kompletnie zaniżone i poczucie własnej wartości, ogólnie czuje się jak nikt. Wiesz co, sam balansowałem między tymi dwoma stronami, że tak powiem, żadna z nich nie była dobra. Żadna z nich nie była zdrowa i żadna z nich nie była korzystna. Aż w końcu znalazłem się w złotym środku. I chciałbym Ci o tym środku dzisiaj opowiedzieć, tak byś Ty również mógł z tego korzystać, by czuć się jak najlepiej. Ten filmik pomoże Ci Twoim poczuciem wartości i zdrowiem psychicznym. Zastanów się, czy nie ma jakiejś osoby, którą traktujesz tak, jakby była kimś lepszym, jakby była na wyższym stanowisku życia, jakby była po prostu lepsza od Ciebie. Być może traktujesz tak garstkę osób, a być może wszyscy. Zastanów się, czy coś takiego się dzieje. Czy to jakiegoś influencera, czy to jakiegoś twojego znajomego, ktokolwiek. Jak już to wiesz, to bardzo dobrze. Świadomość poprzedza zmianę. Pamiętaj o tym. Być może porównujesz się z tą osobą, albo za każdym razem, gdy przychodzi ci z nią porozmawiać, to trzęsą ci się nóżki i mega się zaczynasz stresować, przez to rozmowa nie wychodzi. A być może nawet nie rozmawiasz z tą osobą, bo ona jest po prostu w internecie i cały czas się z nią porównujesz. To nie jest korzystne podejście. To jest szkodzące podejście. I dlatego powinieneś zrozumieć, że nikt nie jest lepszy od ciebie. Niech sukces innych ci inspiruje i uczy, to oczywiste, tak? Jak najbardziej ucz się od innych, ale zrozum, że każdy z tych ludzi, którzy osiągnęli sukces, nie jest jakimś nadczłowiekiem, tylko jest takim człowiekiem jak ty. Każdy ma swoją personalną drogę dążenia do swojego personalnego celu. Nie możesz się porównywać w przedsiębiorstwie z Frizem. On ma inną drogę niż ty. I to jest jak najbardziej normalne. I to nie czyni go lepszym od ciebie. On nie jest wcale lepszy. Po prostu miał inną drogę. Mr. Beast, Friz, Michał Sołowow, Andrew Tate. Nikt nie jest lepszy od ciebie. To są po prostu jednostki, to są po prostu ludzie, którzy mają swoją personalną drogę i personalny cel. Nie masz po co się z nimi porównywać. Żaden z nich nie jest nad człowiekiem. Traktuj ich tak samo. Wszystkich tak samo identycznie, z szacunkiem i równo. Nieważne, czy ktoś jest bezdomny, czy ktoś jest miliarderem. Takie podejście przyniesie ci naprawdę ogromne poczucie wartości. Takie podejście da ci mega dużo pewności siebie. Zabrzmi teraz jak potłuczony, ale zrozum, że każdy z nich, Mr. Beast, Friz, Andrew Tate, Michał Sołowow, oni się wszyscy załatwiają. I to każdego dnia. Oni wszyscy mają swoje tajemnice, swoje kłamstwa. Czasem im też się nie chce, czasem odpierdolą coś głupiego. Nikt nie jest idealny i rozumiesz? I najprawdopodobniej ktoś ci sprzedał obraz takiego idealnego człowieka w internecie. Zrozum, że wszyscy jesteśmy ludźmi. I żadna osoba, która osiągnęła taki sukces, nawet jak Elon Musk, nie jest on żadnym nadczłowiekiem. On jest po prostu człowiekiem. On miał inną drogę niż ty. Wiadomo, jak będziesz porównywać z nim swoje konta bankowe, to jego wygra. Każdej tej osobie śmierdzi oddech za każdym razem, gdy budzi się rano. Każdy z nich popełnia błędy. Więc nie umniejszaj swojej własnej wartości. I zrozum, że wszyscy jesteśmy ludźmi. Dziewczyna lub chłopak, do którego chcesz zagadać, on też jest zwykłym człowiekiem. To jest zwykły człowiek, który popełnia błędy. To jest zwykła międzyludzka interakcja, a nie spotkanie król i poddany. Pamiętaj o tym, proszę, że jesteś wartościowym człowiekiem i wszyscy jesteśmy wartościowymi ludźmi. Nie stawiaj innych wyżej od siebie. Proszę cię. A jeżeli chcesz się edukować i uczyć na temat zdrowia psychicznego, to powinieneś dołączyć do mojej społeczności, do mojej szkoły. Link znajdziesz w opisie. Jest to Linktree, więc wejdź w moje samorozwojowe community. Tak będzie napisane. Pamiętaj, że jestem z ciebie bardzo dumny, że oglądasz takie filmiki i edukujesz się na te tematy. Widzimy się w następnym filmiku.